Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Z tego materiału dowiesz się kilku ciekawostek. Pierwszą z nich jest gra, która ukaże się już za kilka dni na platformę PlayStation VR. Następna ciekawostka to potwierdzony nowy wygląd przez samego producenta gogli PlayStation VR 2. Następną ciekawostką jest to, że pokażę Wam kilka zrzutów ekranu, kiedy tych gogli możemy się spodziewać. Więc mam nadzieję, że ta informacja wielu z Was satysfakcjonuje i będziecie po tej informacji dużo szczęśliwsi. Ostatnia ciekawostka będą to gry, które przypuszczalnie pokażą się na platformę właśnie PlayStation VR 2. Dlaczego mówię, że przypuszczalnie? Dlatego, że są to plotki i są to plotki niepotwierdzone. Ale słuchajcie, część z tych plotek naprawdę jest bardzo mocna. Jedną z nich jest właśnie gra, którą za mną tutaj widzicie. Chodzi oczywiście o Boneworks. Kilka miesięcy temu przygotowałem dla Was materiał właśnie na temat tej gry, gdyż wysyłaliście do mnie bardzo dużo wiadomości, czy ta gra pokaże się na obecną wersję, czy też na wersję PlayStation VR 2. Także słuchajcie, zostańcie ze mną do końca, bo naprawdę warto, a ja jestem TOMI PSVR i jeżeli nie zostawiliście jeszcze suba na moim kanale, koniecznie zróbcie to teraz i koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam Was już do oglądania. Republic to gra wideo z ukrytą akcją, która bada niebezpieczeństwa rządowej inwigilacji w dobie internetu i zagracie w nią już 10 marca. Dzięki ponad 10 godzinom rozgrywki kontrolujesz losy Hope, kobiety uwięzionej w tajemniczym, totalitarnym państwie, która musi włamać się do wolności. Dawna gra skradanki na smartfony Republic zostanie ponownie wydana na PlayStation 4 w postaci Republic Anniversary Edition i będzie zawierać port na PlayStation VR. Camouflaj, twórca gry, ma doświadczenie z zestawem słuchawkowym Sony, który ma dewelopera Marvel's Iron Man na VR, więc dodanie może nie być zaskakujące, chociaż wydaje się, że SkyMap Games stoi za przezbrojeniem.
PlayStation.
Pokrótce zacytuję Wam kilka słów z prezentacji wyglądu nowych gogli PlayStation VR 2. Nie będę Wam czytał całości, tylko fragmenty, a pod filmem umieszczę wszelkie linki do tej prezentacji, jeżeli ktoś chciałby poznać więcej szczegółów.
Dzisiaj szczególnie miło mi ujawnić oszałamiający nowy projekt naszego zestawu słuchawkowego VR nowej generacji PlayStation VR 2 wraz z zaktualizowanymi i ostatecznym obrazem projektu naszego kontrolera PlayStation VR 2 Sense. Zauważysz, że gogle PlayStation VR 2 mają podobny kształt jako kontroler PlayStation VR 2 Sense, przybierając pasujący wygląd kuli. Okrągły kształt kuli prezentuje 360-stopniowy widok, jaki odczuwają gracze, gdy wchodzą do świata wirtualnej rzeczywistości, więc ten kształt dobrze go oddaje. Projekt gogli PlayStation VR 2 został również zainspirowany wyglądem rodziny produktów PlayStation 5. Kiedy nasz zespół projektowy tworzył konsolę PlayStation 5, miał na myśli również gogle VR nowej generacji, więc zauważysz pewne podobieństwa w wyglądzie i działaniu. W przypadku gogli PlayStation VR 2 poszliśmy o kilka kroków dalej, dodając nowe funkcje takie jak pokrętło regulacji obiektywu, dzięki czemu użytkownicy mają dodatkową opcję dopasowania odległości obiektywu między oczami, aby zoptymalizować swój widok. Stworzyliśmy również smuklejszą konstrukcję z nieznaczną redukcją wagi, nawet z nowymi dodanymi funkcjami, takimi jak nowy wbudowany silnik do sprzężenia zwrotnego zestawu słuchawkowego. Stworzenie smuklejszego projektu z nowymi funkcjami dodanymi w celu ulepszenia naszego pierwszego zestawu słuchawkowego było nie lada wyzwaniem, ale nasze zespoły projektantów i inżynierów udowodniły, że jest to możliwe, gdy zobaczyliśmy ostateczny projekt. Dodatkowo zintegrowaliśmy nowy projekt otworu wentylacyjnego dla gogli PlayStation VR 2, który naszym zdaniem spodoba się użytkownikom. Teraz macie okazję widzieć kilka zrzutów ekranu z Twittera, gdzie jest pokazana przypuszczalna data premiery, a chodzi oczywiście o pierwszy kwartał roku 2023. Ale jak dla mnie, gdzie Sony zawsze robiło niespodzianki na gwiazdkę, śmiem twierdzić, że zaskoczy nas informacją, tak jak to miało miejsce z PlayStation 5, a także z goglami PlayStation VR pierwszej generacji i zobaczymy nowe gogle tuż przed gwiazdką. Dlaczego jestem takiego zdania? Chociażby dlatego, że jest to najgorętszy okres sprzedaży i Sony wydaje mi się, że tym się będzie kierował, jak ze wszystkimi swoimi produktami. A teraz zapraszam na pokaz gier, które z przecieków i plotek mogą pojawić się na nowe gogle PlayStation VR 2. Napiszcie również w komentarzu, która gra najbardziej przypadnie Wam do gustu. A ja będę się z Wami już powoli żegnał. Pamiętajcie, aby nie zapomnieć zostawić subika z lajkiem, jeżeli materiał się podobał. I do zobaczyska już wkrótce. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.
Somebody broke into the complex and coordinated a breach in Myth. MythOS is on lockdown.
You're heading to the tower to reset. I couldn't let you think you were the only one who saw it.
See the way in.
You've come all this way.
They found you. Like, physical world you.
Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. I can't see me loving nobody for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy, so happy together. How is the weather?
Me and you, and you and me. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. So happy together. How is the weather? So happy together. We're happy together.
PlayStation.
Alex? Alex!
I'm here. So what's the plan?
If we can get this weapon, what we're doing here could change things forever.
There's no straight shot to the vault. I'm gonna head inside, find a way out. Got it.
I'm with you every step of the way.
You're gonna need a gun! Don't worry, it's unloaded. It's unloaded now!
Combine chatter's really picking up. They know you're coming. You need to get out of here, now. Oh God.
They've got Dad.
They're gonna find out what he knows, and then they're gonna kill him.
All this is my fault. I never told you. I couldn't. I'm so sorry, baby.
You will not save him. Alyx Vance alone cannot prevent his fate.
Close your eyes, honey.
Precinct 303. Should be a good fit. Most of the blocks jacked in or too strung out to make trouble. Minor gang activity, some triad, cryptopunks, AI rights activists. I'm sure you'll find ways to keep busy. Just try to keep your nose clean. I know it's tough. Nothing stays clean for long.
Soon, after the fall of North, the great gates of Nangrim could no longer stand against the supremacy that came from the depths of the shadows. And the world we knew stood on the verge of oblivion. But as the shadows roamed the lands, the embers turned cold. And what was once a resplendently beautiful place fell victim to decay. For centuries, no soul walked beyond the walls of Nangrim, up to this day.
I feel so extraordinary. Something's got a hold on me. I've got this feeling I'm in motion, a sudden sense of Liberty. I used to think that the day would never come. I see the light in the shade of the morning sun. My morning sun is the drug that brings me near to the childhood I lost, replaced by fear.